Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś jakby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie.
Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze?
A nic sobie.
Nic sobie.
Jakżeś głupia, mościa pani, nic sobie, to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności, to jest, żem piękny, a zwę się Grabiec.
Ach, cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie?
<laughs> Proszę, cóż za ciekawość w tym wywiędłym schabku.
Proszę cię, panie Grabiec.
Wolno mówić grabku, panie Grabku.
Któż jesteś?
Aśki panny sługa. A pytasz, kto ja jestem? E, to historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach. Pięknie grywał pijany. Ale kiedy na trzeźwo, no okropnie rzępolił. Do tego był balwierzem i całą wieś golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę. Na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Wtem kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała. Ojciec wąs zgolił. I wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda.
Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzyku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty jestem, jak mówią, ojca wizerunek czysty. Bo lubię stary miodek i kocham go żonnę. No i od matki uciekam.
Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham.
No cóż to za dziewucha, obce słowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy, ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi. Wołają dziewczęta, panie Grabku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż Grabku grabić. A to znaczy, że za mnie dałyby się zabić. I to, że się na sienie dadzą pocałować.
Ty mię kochasz, mój miły.
A, trzeba skosztować. Na przykład daj całusa.
Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego że spadł jeden liść u serca kwiatu. Nie śmie kochać i daje pożegnanie światu. I do mogiły idzie nigdy niekochana.
Coś wać panna jak mniszka.
Raz pocałowana, będę twoją na wieki i ty mój na wieki.
Mm, pocałunek bliski, a ten mój daleki.
O mój luby!
Dalej, bo <coughs> pocałowałem. Niby w pachnącą różę. O. Róża jest ciałem, ciało jest niby różą. Niesmaczno.
Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili nad falą szklistych jezior pod wielkim modrzewiem. Będziemy razem marzyć przy księżycu.
Nie wiem, co powiedzieć babie.
Ty smutny, ty niemy. Och, my będziemy ze sobą szczęśliwi.
Będziemy, tak. Lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze.
Czemu?
Bo ja nie lubię wody jak wściekły.
Mojemu kochankowi rwać będę poziomki, maliny.
Lecz ja nie lubię malin, a kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz zrzucam dzbanek, mm, ale to nie dla malin.
Teraz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty. Więc przyjdź co wieczora.
A to już tego nadto, co za nudna zmora. Nie przyjdę w żaden wieczór.
Dlaczego?
Za borem mm, pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem.
Dziewczyna?
Tak, dziewczyna.
Czy piękna dziewczyna?
Co pan nie do tego? Zwie się Balladyna.
Siostra Aliny? Córka wdowy? Ale ona złe ma serce.
No, choć panna widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serca, a właśnie ona piękną ma nóżkę.
Niech słońce zgaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, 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 moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wiernym. Błagam cię, zaklinam na twoje własne szczęście, ach, zaklinam, bo zginiesz, luby. Nie, razem zginiemy, ale ty zginiesz także, gdy ja zginę. Więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. No przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam. Ja każę.
A któż ty jesteś, że każesz?
Królowa. Królowa fali. Balladyna. Goplana.
Zdecyduj się, dziewczyno.